Cześć, jesteśmy w kolejnym odcinku Trine cztery, coś tam, coś tam, Zudiz Aga M.
Hejka, ej, wiecie w ogóle, że pierogi ruskie z nutellą to jest jakieś nieporozumienie.
Tu jest. Naprawdę?
To jest pyszne, kurde, ale takie, że je maczysz w nutelli i potem gotowe.
That
Dobra.
You've got to be kidding.
seal is as dangerous as I am dainty.
Jesteś obrzydliwa, Aga.
I have questions for you. Nurkujecie czy coś?
No, nurkuję sobie, a co?
Ja już zebrałem sobie z wody, co miałem zabrać.
I have questions.
Co chcesz zaś, Boże, już naprawdę męczysz dupę ludziom.
Jaka hit.
I'm crying in a club.
It was my wedding day, a nie.
Co?
No, nie znam takiego czegoś.
You were getting ready and there wasn't a cloud.
Kaszyszka.
Serio? Szyszki masz?
A ty nie widziałaś tu?
A jak? Wszystko mam.
Nie, nie, no pierwszy raz widzę, że on szyszkę tam daje.
Move, bitch.
Tutaj jest przecież.
Get out the way. Get out the way, bitch.
Nie, to Tumberski musi podpalić.
Get out the way. Move, bitch.
Już postrzelali we wszystko dookoła?
Oh, nice.
A to musisz u góry też podpalić.
Chyba wiem, co mam robić. Nie ucz ojca dzieci robić.
Uh, Okej. <laughs> Okay. To tak nie pasuje, że aż żal. A co z wodą zrobiłeś?
No nie, bo to trzeba zostawić, bo to zgaśnie.
No. Nienawidzę was.
To mamy podlać, bo nie wiem.
Nic. Mamy stąd iść tego.
O,
O, cześć.
o mój Boże, co jej robisz? Co jej zrobiłeś?
Palają.
No kurwa.
Uuu.
Debil. Też myślałem, że coś tu jest. Zebrane jest to u góry, czy nie?
Uuu. Uuu.
Nie, nie.
Znaczy nie.
Uuu.
Czekaj, może jej muszę zrobić skok.
O Boże, biedno. Kręgosłup złamany.
Kręgosłup.
A ona się cieszy, jak my tak robimy.
O Boże.
Bo ją ujeżdżasz. Tak by the way, to tu było do...
Co to się tak dzieje?
Jak ona się patrzy na mnie, Boże, jaka ona kochana.
Unlike bouncing on giant mushrooms, which you've barely objected to so
Jaki żal.
Co się stało zaś?
No ale...
Prosecco?
Po co to jest? Tutaj wjeżdżaj tam.
No właśnie po to, żebyś to zebrał, co żeście kombinowali teraz.
Nie.
Celowane dziesięć na dziesięć.
Kisnę.
Aż nie wiem, co ci powiedzieć.
Już kurde, no.
Aha.
No. <laughs>
Taka zapierdala po lince.
No właśnie.
A co miałam zrobić?
No co? Na bombę. Aha.
Nie da się pływać. Nie, szkoda grać.
Ale wszystko muszę robić sam.
I nie mi nic, i nie mi nic.
No Jaga musi odbijać tu.
I have questions.
A gdzie jest kwiatuszek?
Ale ja muszę zrobić.
Nie, po prostu masz się pozbyć wody.
Czemu?
Tumberski musi strzelać.
Aha.
Nara bitches.
Sayonara.
No macie narabicze, co to jest, no właśnie.
Macie nara bitches, a tu jest no właśnie. To, to, to pływa? Nie za bardzo.
Nara.
Da się, o.
Dajcie coś.
Kule trzeba.
Ufule?
W dół lepiej z nimi.
Aż pestka się wystraszyła.
No mnie interesuje.
Czemu?
Bo tumberski kich.
Ciśnięcia?
No mnie gardło boli teraz.
Ona nie lubi, jak się kicha.
Nie, strasznie, jeszcze
O.
O nie, no nie.
opierdolicie.
Czemu? Przecież mi nie gryzie, no to ja kichnę i ona by mnie zrobiła?
Daj ta kula, jest potrzebna tu.
Prawda? A my żeśmy tak troszkę spadli, wiesz?
No Boże!
O kurde.
Muszę wszystko niszczyć na swojej drodze.
Tak.
Tu miało być to.
Help. Surely please.
Aha, nie dam ci, muszę spaść też.
<gasps>
No ale...
No, nagle nie umiesz sobie
Ha ha ha! Ha ha
No nie.
poradzić?
ha ha ha!
No a ta linka?
Nie ma żadnej. Dawaj Zudiz te pudła.
Oh shit!
Ja idę pod wodę, nara.
Nie da się.
Ja pływam głową w podłogę. Dupka do góry i jechana.
In a cry in the club.
Jestem głodna bardzo.
Nie. Daj drugie tam, żeby połączyć.
Oj, oj, oj.
Boże.
Oj, oj, oj.
Jezu.
I can't believe this.
This shit.
Ale... Przyczep. Boże, jak to wszystko utrudniacie człowiekowi.
No, super, że to zrobił. Po prostu dziesięć na dziesięć.
<laughs> Się
No umarł.
A patrz, w ogóle stoję w kolcach i się nic nie stało.
przeniosły! Szczam!
Może Tumberski.
Nie ma żadnej.
Dwa geniusze.
No dobra. <laughs> Blokuje się hit.
Wybuchnie zaraz. Ups.
O, a co to tak cię teleportu w ogóle?
No bo ja mogę też jak ty.
Jak to?
I tak.
Wszystko mogę tak jak wy.
Mogę wszystko.
I can't believe this shit.
Będzie walka.
Walkę mamy.
Kurde, a, ej, atak jest.
Aha, zastrzelił własnych tych.
No to tak się gra właśnie. Nice, dużo tego.
At least Celia's picked a seat.
<clears throat>
No ale... Aha.
Dzięki, Aga.
To co?
Boże.
Że mnie podsadziłaś.
To się to co właśnie.
Ej, Boże!
Hej, było.
Ale czemu było? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, wszyscy zaczęliśmy skakać bez sensu i się nagle zrobiło coś.
Jakaś woda gdzieś tu jest potrzebna, czy co?
No właśnie jest... Aha, bo ta pewnie na kołowrót było, czekaj.
Tak. Zamrożę może, co?
Ale może nie to.
No.
Serio.
Nic tam nie ma u góry.
Nie wiem.
Jakoś tak kurwa dziwnie.
Pewnie jest.
Wpadłem do dziurwy.
Tylko Mhm, tak.
Okej. O Boże, syrena jakaś była.
Mogę robić szarżę. Ej, jakiś potwór tam był.
Irina.
Zarina Kassir.
Muszę tam pozrobić. Musicie zrobić mi.
A czy gumowa piłka będzie pływać? Powinna. No, ciekawe kto tu pracował nad fizyką. dziesięć dziesięć Tumberski.
Ale nie będę mnie obrażać.
O.
Krzyżku.
Róbcie listanie. <clears throat> Ale tam jest.
Na lewo trzeba.
No tak.
Aha, <laughs> tak się robi Tumberski.
No ale... Rób mi.
Nie.
No. Co się potrzebni tu?
No to ciekawe jak.
Ja muszę na odwrót z tą skrzynką mieć.
Dobrze. No jeszcze muszę ja, ja najpierw, tak? O Jezus, no to teraz już ciul. Dobra, wybij mnie ze skrzynką. Aha. Shit.
Skoczyłeś, powiem ci. Jeszcze raz.
No nie mogę.
Nie, nie odbijasz się od niej, co? Może samego ciebie zrobię.
No muszę... Wybij mnie na razie.
A może chcecie jakiś most?
I teraz.
Przecież możecie skrzynkę tu postawić i powoli, po linie przejść.
No what the fuck? Aha, bo ta skrzynka się nagle odbija. O, o,
Możecie przejść po linie.
No to daj linę.
no to dawaj tą linę. No za, nie, za, za ten, czekaj.
O.
Ale chodzi mi to, żeby skrzynka była tam skąd...
No, Aga musi zejść.
<gasps> Teraz mnie
Aha.
O.
zrzucicie, czubki.
<laughs> Co muszę teraz?
Aga, zejdź.
Dajcie do góry to, już.
Zejść, zejść.
No dawaj. Halo.
Cisza ma być, Ruty.
Halo.
Nie tam nie sięgam. Do góry skrzynka i z góry przyjdźcie.
O Boże. Mm-mm, to
Ale nie da się
Ja
duży kąt jest.
wskoczyć. O.
was wciągnę, chodźcie.
No na pewno. Ciągaj. Nie, teraz nie ciągaj. Padłszy. No, nie. Nie mogę się złapać jej. Dobra, oddaj mi ją na chwilę. Puść ją.
No, tam jest Aga już i teraz tylko skrzynkę daję do góry i tyle.
No to fajnie, ale... No!
Aha.
<laughs> Ja pierdolę.
Czemu tak zrobiliście?
Nie wierzę. Jezu, godzinę idzie, nie wierzę.
<laughs> No bo to jest gruby chyba, nie?
Weź zrób jakieś coś.
Czekaj, może przesunę trochę, co?
Czekaj, może ja cię wciągnę na niej.
Dobra, zrobiono.
Aha.
No dobra, narka.
Cheatowałem przez Agę, bo tu już nie da się.
Walka, mamy atak. Nie wiem, czy wiecie, ale jest atak.
Ja wam będę ściągał pająki, a wy je bijcie.
O Boże, wydupcyło mnie gdzieś, nie wiem, co się stało. O nie.
Sysunia.
Boże!
O.
No, ale ja nie chcę tu. Tu nic nie ma.
Panie Foka.
Aha.
No może się na dół to po prostu zrzucić i to się wtedy zahaczy?
Może mogę, może nie mogę. Może Aga.
Boże.
<laughs>
Ty.
Aha.
Ale łapałem się u góry kółka.
Tak, na pewno.
No złap się, pizdo! No nie mogę.
Aga.
Czemu się mogę złapać tego?
No już zrobiłam.
Aha, bo to jest gałąź.
O Boże, no to tak.
Fa.
Robię coś. No i? <clears throat>
No ja muszę odbić wodę tam, żeby leciała i żeby to było sucho, nie?
Hmm?
Ale... To mógłbyś robić...
Fajnie, tylko połowa ci leci za plecy.
Wiem.
Hit. Tumberski, wykaż się teraz. Teraz szybko, żeby nie zalało wodą. A nie, już to tak nie działa. Nie wiem, czy tego, że przyszliśmy, czy co.
Ale już nic.
Ej, trzeba ten kamień z Zudiz może pod wodą rzeczy podnosić?
Nie, ale podniosę ci u góry, poczekaj.
Szybko, bo się uduszę.
Czemu nie mogę tego cisnąć? Nie czaję. I have question. O Boże.
Nie chcę tego słuchać już, tak?
Jak nie? Daj tarczę i nas podsadź.
Dziapiej ten most.
Kurwa.
Dostawcie foczkę.
O nie! Zostawcie ją!
Ej!
No, masz szczęście. Gdzie ta foka? Szybko, zanim trzeba bieg.
Rudy mordę zamknij. Idź stąd!
Ruby?
Bo co, bo ty tak chcesz tam otworzyć drzwi, wypierdalasz.
Ale jakie zachowanie jest?
Ale ona też tu gada.
No to ją okrzycz może, nie, wszystko na pozwolę.
Gdzie jest ta foka?
No ale...
Aha, zrzuciła mnie.
Boże, co za pizda.
Ale który teraz?
Ja pierdolę.
Otwórz te drzwi, niech wyjdzie jedno albo wejdzie drugie.
Idźcie tam, zróbcie porządek, bo nie będą ludzie <laughs> wysłuchiwać.
Boże, co za...
Zestrałby się. W łeb dostanie ognia, ale będzie do niej szedł. Nie wiem po co.
Bo kocha, tak?
Mogę go zamrozić?
Nie wiem. Ej, patrz, niszczy nam wszystko, no.
A.
Ja muszę tam szybko zrobić.
Ja u góry ci mogę dać.
Prawie było.
Jakby, bo za wysoko. Myślę, że nie uda ci się.
Aha, patrzcie, Aga, masz to rozwalić? Patrz, gdzie mnie zrespiło. O właśnie.
No, hej.
Co ty, zdaj tu coś.
Tepnij się do góry, to ci nic nie zrobi. Boże.
Jarało ją.
We haven't encountered nightmares quite like this.
It didn't like that. Muszę coś z kółkiem zrobić. Trzymam. A wy wodę musicie wytegast.
No, moja skrzynka tu nie da rady, Aga, musisz podejść gdzieś.
No już było.
Aha.
No nie mam jak tego odbić.
Jakbyś... Aha. Jakbyś tutaj...
A możesz mnie otrzymać, okej.
A jakbyś tutaj z nami tu skrzynkę, że się przemocowała ta ręka tu najpierw?
Nie dam ci tej skrzynki, bo nie mam jak.
Dołem? Nie da się przeciągnąć jej?
Czekaj, może sobie zrobię jakąś tarczę.
A nie możesz jej tutaj narysować u mnie?
Nie mogę, to zawsze się nade mną robi.
Czekaj, Zudiz, bo musiałabym tą tarczę może narysować, nie?
Dodaj sobie teraz tą tarczę na prawo, żeby odbijała. Aha.
Tam?
Nie wiem, co się stało, ale działa.
No nie było wody, no to strzeliłem.
Nie wiem, czemu ta woda w ogóle znikała, ale okej.
Poki. Znikała raz na jakiś czas. Może wiesz, chwilę tam laliśmy gdzieś indziej i to było według gry spoko. Znaczy, że w porządku. Aha.
Aha, dobra, i teraz tak, tu.
<laughs> Dlaczego wyzywacie? Wy tak śpicie do dwunastej, trzynastej, szesnastej i kurwa ziewacie non stop.
Stop. Najpierw to.
Pieprzaj.
Jesteście beznadziejni. Aha.
Aha.
Nie wiem jak, ale cieszę się, że zadziałało. I co dalej?
No zrób teraz most nam. I nara. Złap się teraz mojego i się podciągnij.
Możesz, ej, a możesz się przyczepiać do mojej tarczy na przykład?
O chuj.
No super mi zrobiło.
<gasps> Mogę kreskę rysować. O mój Boże, kiedy to się stało?
Tumberski, zobacz, czy możesz się złapać do mojej tarczy.
Patrz, co ja teraz mogę robić.
Ja cię nie widzę, bo jestem daleko w ciulu.
Ty mi jesteś teraz niepotrzebny.
A najgorsze jest to, że ja nie mogę tego mostu rozwalić.
No, patrz, puść to.
Deska w ogóle, to jest most, a nie deska.
Tumberska, zobacz, czy się możesz przykleić do mojej tarczy taką linkę też.
Nie.
Ups.
A, oszukujesz.
Oszukujesz? Słucham. <clears throat>
Bo widzę, że tylko ty se pójdziesz, a ja to co?
<laughs> Ty nic.
Tam na Zudiza.
Muszę zrobić most.
Tutaj skombinuję, jak tu wejść do góry.
Chodź, Agunaja.
Mogę ja wejść, co?
Aha. Znaleźliście już księcia Seliusza?
Have the three of you found Prince Selius yet?
Sprawdźcie, czy wciąż ma na sobie talizman snów.
Please make sure he still carries his dream talisman when you find him.
To bardzo ważne. Wilhelmina z Akademii Astralnej.
Kamila.
Dobra, chcę mieć na imię Wilhelminą?
A wyobrażasz sobie mieć na imię Turbina?
Turbina? Cześć, Foku.
Tam nurkowałeś Tumberski, jak rozumiem.
Byliśmy już.
A jak ty masz tu wejść?
Tutaj jest kulka potrzebna.
No jak dasz coś, to wejdę.
No, na pewno.
Dam ci trochę mrozu i chłodu.
Bo za daleko jest ten twój, ta twoja kra. Musisz ją gdzieś bliżej zrobić.
Wystarczy.
Już naprawdę.
Boże.
Bliżej zrób.
O.
Oszalałeś.
Okej. Kula potrzebna.
Yy.
Kula, żeby tu rozwalić te fioletowe.
Mogę ją zamrozić?
Aha, ona się ze mną będzie odbijać.
No to nie możesz dziabnąć? No właśnie, w powietrzu ją dziabnij.
No chcę, ale... Ej, no nie chcę z niej zejść. O.
Yy. Tam wyżej jeszcze.
O. O. No coś zebrałam. Aha.
To tam wyżej mamy iść, okej.
Oj.
Okay.
O.
Yy.
Thank you again, Mister Seal. While it was common for the adventurers to
Thank you again.
Poszakam.
encounter magical creatures that allowed them to
No.
No nie, co ty robisz?
Nie da się, nie wiem właśnie też.
bounce up and conquer steep cliffs, most seals, in fact, were and are not quite as
Co tu robisz? Nie wiem.
Masz jeszcze tepnięcie się, wiesz?
good.
Możesz to używać w trakcie
In fact,
Ale
lotu.
the wise young adventurer normally restrained themselves from jumping on top of harmless animals.
to nie, nie daje mnie wyżej, tylko na tej samej linii. Jak jestem za nisko, to nic nie da.
Już?
Okej.
Pyk!
Mościk połóż.
Ups, nie to miałem. Na dole nic nie będzie.
Będzie walka.
Walka będzie. Uwaga, atak jest. Ta walka to też się nadaje do dupy.
pięć sekund i koniec.
Aha.
Aha. Jak się wydarł, myślałem, że to moja umarła hit.
Ja też myślałem, że to któryś z was, a to ja hit.
Aha, no to jeszcze inaczej. Jezus.
Boże.
Teraz Aga możesz iść na dół i odbijać. A Tumberski fajnie jakbyś to rozmroził.
No, bo to się ma ruszyć teraz. Boże.
Nara. U góry coś.
Oj.
Aha, no będzie takie łatwe.
Aha, już wiem.
Tarczę musisz zostawić.
Nie łapie się szyszki? Głupia.
Co? Aha, ta szyszka, myślałam, że ona się kręci.
Bo ona się kręci. Powinna przynajmniej. No właśnie.
No to... Aha.
<laughs> Szczam.
Pod spodem jest coś, Tumberski.
Przynajmniej wiem, że tam jest śmierć.
Czekaj, ci zrobię jeszcze jedną i jeszcze jedną. Poczekaj, żebyś miał jakoś tak
Ale ja nie widzę nic.
po prawej stronie. Aha, dobra, tepnąłem się i działa.
No i nara.
I tak jesteś tu potrzebny, bo trzeba szczelić.
Boże. Aha. <laughs> Co ty mi zrobiłaś? Ale ja tak nie zrobię.
Chciałem być szczery, to nie wiem, co tu trzeba zrobić.
A co tam jest?
Um, czekaj. Aha, ja się to zrobię inaczej. No i teraz łap się kwadracika. Aga też tu musisz przyjść. Chyba. Spadaj w dół i się tepnij w powietrzu.
Co mam tu strzelić niby?
<clears throat> Bo ja nie wiem, co tu trzeba zrobić, szczerze powiedziawszy.
Ale ja nie mogę go tak... O.
Shit.
No i co?
Ups. O, dobra, zablokowane.
No.
No dobra, ale... Jezu.
No i?
No i właśnie, nie wiem.
Ten drugi. Aha, nie, bo on się z tego jest. Daj tarczę, Aga.
Um, wysuwa się nam platforma z tego, widzicie?
<gasps>
Tak, aha.
Nie wiem, czemu się wysuwała w ogóle.
Aha, wszyscy umarli.
Pewnie trzeba będzie tu wejść jeszcze raz.
Mhm.
No, oczywiście. Masz Tumberski.
A ja? Czemu mnie nie widać? Aha.
W ogóle cię nie widać.
Bo to jest coś popsute tutaj.
Ale on ma tutaj coś szczelić, czy o co chodzi?
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Po co jest ta krata tu na wprost?
No, no po to, żeby nie przejść po prostu tak o. Trzeba po prostu przejść dołem.
Aha, nie da, myślałam, że chociaż tam postoję.
Ile rzeczy możesz zrobić naraz?
Ja mogę to przetrzymać przez chwilę, ale jak już staniecie na tym, to już dupa.
Mm.
No to się może zablokować i tyle.
A może...
I to wam mogę zrobić drugie.
Trzeba zrobić tak, żeby to było w powietrzu po prostu i potem skrzynkę tylko i nic więcej.
To się wysuwa.
Zejdźcie szybko.
Wysuwa się cały czas, gdzie bym tego nie dał.
A ja mogę to zamrozić, czekaj.
A może ja zamrożę to kółko?
Aha.
Możesz?
Jeśli się da, weź ten most.
No nie mogę, bo dotykasz go. Nie mogę go ruszyć, hit. Czekaj, wy-, wyczaruję dwie rzeczy, o.
Czekaj.
O, możesz, super.
A musi to być na tym?
O chuj.
Ojej.
O, serio?
No akurat tak szczeliło. <laughs>
No, macie kulę i się bawcie.
Mhm.
Znowu zniknęło, what the fuck.
Mhm. Mhm. Mogą być dwa mosty?
No właśnie, chcę tak zrobić pod kątem, tylko... O, dobra, idźcie. O Boże, teraz.
Zapomniał. To teraz?
They get that ship inside.
Statek w butelce.
Shit. Mamy shit.
Shit w butelce. Um, aha, zrobiło się wyjście, super.
To teraz?
Teraz. No, stoicie?
Nie widzę, gdzie mam to postawić, bo kamery nie mam.
No już, dobrze. Oj, spadło z tego hit.
Kurwa. Czekaj, o, mam kamerę, dobra, widzę.
Turlało się. Mhm.
Tam na dole nic nie było?
Ja nie wiem.
Oj, oj.
Jezus. Teraz poszedłeś, to ja mam kamerę dziadowską.
Dziadowską?
Nie, kolce są chyba, co?
Nie wiem, nie widzę nic. Ty tak musisz tu przyjść, bo się zerwała linka, ciekawe przez kogo.
No bo ja ją zerwałam, żeby móc tam zejść.
Wystarczy, że dasz w dół i zejdziesz przez tą linkę, wiesz?
Aha.
Nie, trzeba wszystko sabotować.
No, a jak zawsze, a potem wejścia nie ma. O, zabiło mnie.
O, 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 o. Ej!
Ach.
If I could make a deal with God.
Strzelasz tam.
Czekaj, to ma się kręcić, czy ma się nie kręcić?
Już jest otwarte? Aha, nie, bo tu jest zamknięte.
Ale musisz to zatagować, bo jak ja to przerwę, szybko musisz... Aha, masz chwilę tylko. Celuj w to. Zostaw to odmrożone i celuj tamto.
Które?
Ognisty.
Aha.
Trzy, no, trzy, cztery. Oczywiście timing dziesięć na dziesięć.
Nie, no strzeliło tam.
Nic nie było.
No za szybko, bo przez wodę ci przelatuje.
Aha.
Teraz.
Teraz, no.
Aha.
Oh, the view from up here is amazing. Any sign of the prince?
Amazing.
Can't see him anywhere down there, so up the hill we go.
Down there.
Ups.
O!
<laughs>
No i? Aha. No to ciekawe. Nie mogę.
Aha, nie przemocujesz tego, to jest na dole, tak? No, chyba żartujesz.
<laughs>
Już jestem.
Tumberski mi sabotaż robi.
O! Zrobiło się. Nice. Może zaraz ten twój mościk badziewny.
<laughs>
Okej.
Hi, bitch.
Okej.
Nie ma nic tu.
To po cholerę to jest.
Mościk pewnie trzeba. Serio?
Wiesz co? Ja się obejdę bez ciebie. Bo ty nam robisz same sabotaże.
A kto?
Hmm.
Tumberski?
No chyba nie.
No, oboje tak naprawdę.
No nic nie robimy.
No chyba ty. Aga niszczy wszystko wiecznie.
Walka. O, czekaj, idę mu pociulać. No bier mi ten most ze łba. Czemu nie mogę go pobić?
Bo Zudiza dziś poszło.
<laughs> Hit.
O!
Się dzieje z moim mostem.
Your uncontrolled magic is taking over the forest with nightmares.
Unless you intend to bury yourself under a mountain, there's no safe place for you in this kingdom.
Your Highness, there's no other choice.
Gruby mu na ciulo teraz.
You have to come with us.
Let's see what other nightmares the three of you hide in your hearts.
O kurwa, walka.
A, screw you.
O, to jest Bogin.
Czego się boisz?
Is a fraud.
Bogin z szafki wyszedł.
If it wasn't for the enchanted powers he came to by accident.
Zajebać się.
Let's take back his cloak and show him and his friends their
Uuu.
Boże.
Jakie ładni.
in the dirt.
To jest chłop czy baba to ostatnio?
Chłop.
Coś mam tu robić niby?
O Jezu, jesteśmy grubym.
Wszyscy jesteśmy nim. Nie umiem robić.
No, wait.
Ale o co chodzi?
We're supposed to be friends.
Aha.
Trzeba się bronić.
Chrońcie.
Ta jego kula się świeci, co z nią trzeba zrobić?
Może zamrozić. Albo odbić ją mam.
No to zostawcie go, niech on zobaczymy, co zrobi.
Może w niego pewnie trzeba odbić, no.
Może tak? Tą szarżą?
Tak.
Tak.
Aha.
Not you.
Który teraz?
Następne teraz. Który ja jestem? Aha, to środkowa.
A odbijać kulę trzeba, dobra.
Kulki.
To robić?
Kulki odbić.
Kulę odbijać.
Oczywiście jestem bez czapki, nie?
O Boże, a potem będziemy, potem będziemy wszyscy tą.
Ale masz coś?
Można po
Ej, przecież ja...
O!
tym wejść? Można, super. To było najłatwiejsze.
Najgorsze jest to, że potem będziemy wszyscy wszystkimi. To jest problem. Ja biorę tego z lewej.
Teraz są dwa.
Dobrze ci poszło.
Aha, umarłam?
Ech, ja umarłem.
Nie, dobra. Rozwalił mi tarczę?
No dawaj. No tam się nie da dobiec.
No bo za daleko. Trzeba bliżej niego stanąć. Dostał na mordę, nara.
Mają tyle samo życia wszyscy.
No, na głowę wskoczyć i go zamrozić.
Nie mogę tego zrobić, bo jest ta. Dobra, ten zrzucony. O kurwa, umarłem.
Odradzamy kogoś.
No mnie. Dostał na plus.
Dobra, i teraz będziemy wszyscy Zojem. O Boże, masakra.
Kiedyś.
Mm.
Nie teraz?
Nie, najpierw był ten, wtedy ta zagadka Zudizowa z lustrami, co się męczyliśmy pół godziny, wyciąłem to oczywiście. Teraz byliśmy tobą, kiedyś będziemy mną.
You know, we're not saving a prince anymore. Celius is turning into a villain. And you know what we do with
Aha, ja myślałam, że teraz będziemy wszystkimi i po kolei takie walki.
Like a villain.
We're going to have to fight him?
No ja chętnie.
What had begun as a simple quest to retrieve
Ciulnę mu w końcu.
Skwierczące grzązawisko.
a missing
Ale ładnie. Cześć!
A, że koniec, tak?
Okej.
Dziękujemy, pa!
Nara.